Z dwudziestu sześciu miliardów złotych, ogromnej sumy wydawanej przez Polaków, zresztą nie tylko przez Polaków, ale na rynku polskim na napoje alkoholowe, jedynie dwa miliardy przypada na wino, pomimo ciągłego wzrostu konsumpcji wina. Dominuje w dalszym ciągu z ponad osiemdziesięciopięcioprocentowym udziałem piwo i wódka. Co za tym idzie, konsumpcja wina w Polsce jest bardzo niska, jego udział w koszyku zakupów konsumenckich nadal bardzo mały i udział ten, jak i konsumpcja na pewno w kolejnych latach będą stale i nieuchronnie rosły. Oprócz wina koncentrujemy się na tych alkoholach, które podobnie jak wino zanotowały bardzo dynamiczny wzrost w ostatnich latach. Są to właściwie wszystkie alkohole poza wódką i piwem, w tym whisky, brandy, tequila. Te wszystkie napoje alkoholowe bardzo szybko rosną, posiadają duże marże i nabyliśmy już kilka marek oraz rozszerzamy dystrybucję również w tym rosnącym segmencie. Pomimo bardzo dużych wzrostów cen surowców spożywczych, również wina, co nie ominęło nas, udało nam się dzięki podwyżkom cen powrócić w tym roku obrotowym do marży zysku brutto ze sprzedaży na poziomie dwudziestu sześciu procent. Ten poziom uważamy za zadowalający i będziemy go bronić również w przyszłych latach. Jest to wysoki, dobry poziom zysku brutto ze sprzedaży. Popyt oczywiście jest elastyczny, co oznacza, że reaguje na zmiany cenowe. Także uczestnicy tego rynku nie mają wielkiego komfortu z podwyżkami cen. My mamy to szczęście, że jesteśmy zdecydowanym liderem rynku i posiadamy silne, wiodące marki, takie jak powiedzmy Chin Chin, Dorato czy El Sol, które zyskały, można powiedzieć, w aprecjacji takiej konsumenckiej w ostatnich latach dużo dzięki naszym inwestycjom. Stąd można powiedzieć, że jako jeden z niewielu graczy byliśmy w stanie te ceny na tyle podwyższyć, żeby te ma-, tych marż nie tracić, ale myślę, że tego należy od lidera oczekiwać. Nasz większościowy inwestor jest jednym z ważnych i dużych graczy na rynku wina w Europie, z wysoką, dominującą pozycją na rynku niemieckim w winach musujących, ale również na rynku francuskim. Powoduje to szereg synergii, zwłaszcza zakupowych, wspólnie z inwestorem, czyli wspólnie z naszym właściwie głównym akcjonariuszem w grupie zakupowej kupujemy ponad trzysta milionów na przykład opakowań, czy około dwieście pięćdziesiąt milionów litrów wina. Ma to korzyści zarówno kosztowe, jak i jakościowe. Moją ulubioną marką jest od czasu jej nabycia brandy Pliska, jedna z najpopularniejszych marek brandy w Polsce. Jest to brandy, które pięć lat leżakuje i Jest bardzo łagodne po prostu. Lubią ją mężczyźni, lubię ją ja, ale trzeba też powiedzieć, że dzięki temu łagodnemu smaku jest to taką, taka marka brandy, którą chętnie piją na przykład kobiety do deseru i w ogóle do różnych okazji.